Moi drodzy, Pan Bóg prowadzi nas dzisiaj, przywołując niejako na powitanie królową, królową Esterę, bardzo szczególną kobietę, a ten fragment z Księgi Estery, który dzisiaj został przywołany, odwołuje się do bardzo wyjątkowego momentu. Oto córka narodu wybranego, będącego w niewoli, została królową. I przychodzi czas, kiedy nieprzyjaciel tego narodu u króla zyskał prawo, aby wyniszczyć cały ten naród. I oto właśnie w takich okolicznościach kuzyn, opiekun Estery zwraca jej uwagę, że nie może się chować, że nie może przyjąć swojej godności i swojego miejsca jako nadziei na zachowanie życia, a może powinna przyjąć właśnie tę godność jako prowadzenie przez Boga, że właśnie w tym czasie i w tym miejscu, na takiej funkcji, godności Pan Bóg ją postawił, aby ona obroniła swój naród. A ta dzisiejsza modlitwa królowej Estery zasadniczo była związana nie tylko z tą sytuacją zagrożenia narodu od człowieka, którego ona nazywa lwem, ale również odwołuje się do tamtego zwyczaju, że osoba niepoproszona przez króla, kiedy sama weszła przed jego oblicze, mogła być ukarana śmiercią. A więc tak wiele różnych okoliczności i sytuacji, które człowieka lękają, które sprawiają, że człowiek szuka różnych rozwiązań. I ostatecznie Estera staje na modlitwie wobec Boga, już sama, podjąwszy wcześniej decyzję, że pójdzie, wypowie prośbę, zawalczy, stanie się tą, która będzie chroniła i opiekowała się swoim narodem bez względu na konsekwencje. I prosi, aby Pan Bóg ją poprowadził.
Dlaczego trochę szerzej rozwinąłem tę myśl? Bo zobaczcie, moi drodzy, myślę, że każdy z nas, biorąc pod uwagę różne okoliczności naszego życia, nasze życiowe powołania, dzisiaj może sobie uświadomić, że Pan Bóg dał nam pewien czas, pewne okoliczności, pewnych ludzi, pewne wydarzenia, które z jednej strony mogą być przyjmowane jako radość, mogą być przyjmowane jako wyzwanie, czy wręcz trudność, ale przede wszystkim są wielkim pytaniem o to, czy w tym czasie, w tym miejscu jesteśmy gotowi stanąć wobec Boga jako ci, którzy wierzą, że Bóg jest z nami. Może nie znajdziemy odpowiedzi na wszystkie nasze pytania, ale ważne, aby była ta fundamentalna odpowiedź na to fundamentalne pytanie, że Bóg nie opuszcza i jest. Jeżeli w taki sposób będziemy potrafili spojrzeć na nasze życie, to może tym bardziej zobaczymy bardzo szczególną wymowę dzisiejszej Ewangelii. A chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na początek i na przywołane przez Chrystusa trzy sytuacje. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Proście. Czyż w tym słowie nie zawierają się różnorakie nasze pragnienia, wynikające z różnych sytuacji, z poszukiwania czegoś, co jest dla nas ważne, z pewnej troski o zdobycie pewnej wiedzy, o uczynienie kolejnego kroku, czy pokonanie kolejnego etapu naszego życia, czy wręcz wyrażenie nadziei, że na tym etapie i na tej drodze nie będziemy sami i Pan Bóg nas będzie prowadził, ale i również pośle tych, którzy nam w tym pomogą. Proście, a będzie wam dane. I zapewne dzisiaj w tym słowie warto odnowić w nas tę refleksję nad tym, o co prosimy, co jest tym sensem naszego życia, o co warto dzisiaj się starać, co Pan Bóg nam zawierzył w tym kolejnym dniu Wielkiego Postu. Już nie mówiąc o tej podstawowej refleksji, czy rzeczywiście w tych naszych prośbach, staraniach, dążeniach zawiera się to, co jest naprawdę najważniejsze?
Szukajcie, a znajdziecie. To jest ten kolejny krok, który w tym słowie szukajcie, ale i w tej odpowiedzi znalezienia uświadamia nam, że możemy w tak wielu różnych okolicznościach coś zgubić, coś przeoczyć. Gdzieś może w biegu naszego życia różne inne sprawy stanęły się, stały się mniej ważne. Może sami żeśmy je odłożyli gdzieś, a potem żeśmy o nich zapomnieli, a może nigdy nie zwracaliśmy na nie uwagi. I to jest ta niesamowita szansa również właśnie od tego okresu Wielkiego Postu, związanego z tą wielką zachętą do modlitwy, do tego momentu przede wszystkim zatrzymania, tego momentu wyciszenia, tego momentu zasłuchania, tego momentu popatrzenia może na tych, którzy są obok nas i zobaczenia, jak cudownie, że są. Zaczynając znowu od tej obecności Pana Boga. Jak ważne jest, abyśmy dzisiaj, nawet jeżeli nie staniemy z tą całą jasnością na naszym obliczu, mówiąc, nic nie zgubiłem, tym bardziej potrafili z całą prostotą i zaufaniem, jak królowa Estera, stanąć wobec Pana Boga i prosić Go, aby On pomógł to odnaleźć. I ten trzeci etap, kołaczcie, a otworzą wam. To wszystko, co może gdzieś płynąć z tego obrazu i z tej refleksji, na pewno może być związane z jednej strony z jakimś wykluczeniem, z jakimś oddzieleniem, z jakimś oddaleniem, z pewną stratą, która też już jakoś się przewijała w tych wcześniejszych refleksjach. Może być związana chociażby ta refleksja z tą przypowieścią o synu marnotrawnym, który nie musiał kołatać, bo ojciec czekał na niego i zanim on w ogóle doszedł do drzwi swojego domu, to już był objęty ramionami miłosiernego Ojca. Ale ile w naszym życiu potrafi być nieraz niepokoju i lęku, kiedy zadajemy sobie pytanie, co znajdziemy po tej drugiej stronie. Człowieka, którego chcemy spotkać. Człowieka, który skieruje do nas jakieś słowo, albo do którego my skierujemy jakieś słowo i boimy się, co do nas dotrze wtedy, kiedy on otworzy swoje usta i swoje serce. Jak wiele różnych jest takich momentów, które ten obraz tego kołaczącego człowieka również jest chociażby odwołaniem do tej innej ewangelicznej przypowieści, kiedy do sędziego przychodzi wdowa, prosząc go o to, aby on wziął ją w obronę.
I my dzisiaj, kiedy przywołujemy te słowa, stajemy przede wszystkim wobec Boga, który w tym swoim słowie dzisiaj uświadamia nam i przywołuje, że jest tym, który daje odpowiedzi na nasze pytania i na nasze prośby. Jest tym, który pozwala odnaleźć to, co się zagubiło. Jest tym, który otwiera te różne zamknięte drzwi. I przywołując inne biblijne obrazy, bądźmy tymi, którzy, tak jak tak wiele biblijnych postaci stojących wobec Jezusa i proszących Go o różne dary zdrowia, życia, tych różnych tajemnic, które były wpisane w ich życie, usłyszeli: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź, twoja córka żyje. Obyśmy potrafili również, może zachęceni tą przypowieścią Chrystusa, być jak ten pasterz, który odnalazł tą jedną ze stu owiec, która mu się zagubiło, albo jak ta kobieta, która odnalazła zagubioną drachmę, pełna radości, nadziei, zwołująca sąsiadki i wyrażająca wielki entuzjazm z tego, że to, co jest sensem i treścią jej życia, zostało obronione. I bądźmy przede wszystkim tymi świadkami zmartwychwstania, bo to określenie kołaczcie, otworzą wam w tak niesamowity sposób wyraża się również w tym doświadczeniu Marii Magdaleny, która poszła do grobu Jezusa i zastała go pusty. Nie tylko odsunięty kamień, ale pusty. Z potwierdzeniem, że Bóg pokonał śmierć, że Bóg pokonał grzech, że Bóg pokonuje to wszystko, co człowieka osłabia. Niech ta nadzieja odnawia się w nas, niech będzie również tym darem, którym będziemy potrafili dzielić się z innymi. Amen.